No mów.
Witajcie na kanale Przygody Hani i jej rodziny. Dziś w, w pierwszym odcinku pokażę Wam moje ulubione zabawki. To jest taka zabawka, y, że mm, rybki się nazywa, troszkę są połamane wędki, pokażę Wam jedną. <laughs> Wygięta jest, ale to nic. O. I tu się włącza i się łowi te ryby, ale tak bez oszustwa, żeby tak nie robić. No, e, dobra, już ten... To już nie będę wam tego pokazywać. Teraz może pokażę wam moje ulubione książki. Tajemnica szkoły, Tajemnica mumii i Tajemnica pływalni. Więc to sobie wziąłem na bok. Teraz pokażę wam coś. To jest taki plan... Tylko tak. To jest taki planer, że to się tak otwiera. I tu jest kieszonka, już sobie dałam, żeby mi przypadły. Tu mam wszystkie zapisane. O. Jak to się już zapisze, ten, tu są te i różne rzeczy do ten, do napisania. I tu można odpinać też kartki, bo to jest takie ciągane, tu jest taki, nie wiem, kartonik, nie wiem czego, tak. I to jest takie, i do tego jeszcze jest takie pudełko. Mam też książki Muminków. Zima Muminków. Też mam y, pamiętnik y, Tutusia Muminka. Taka większa książka. To też jest taka troszkę może większa. Dolina Muminków w listopadzie. Małe trole i duża powódź. Małe trole i duża powódź. Opowiadania z Doliny Muminków. I mam kometa nad Doliną Muminków. Jeszcze mam taką grę Dobble, memory, taką fajną odstresowującą piłkę. Mój ulubiony długopis, taki trzęsący się, kosmetyk nazywa. I, i tu y, też mam y, taki popis. No.
Dobra, i to wszystko już. No to może już kończymy. Dziękuję, że mnie oglądaliście i dajcie łapki w górę, jak wam się podobało. Pa!